Siemaneczko, witam bardzo serdecznie, z tej strony BurŻ, witam w kolejnym odcinku z gry Drakensang Online na moim kanale. Dzisiaj nie jestem sam, jest ze mną Kawiri.
Hej.
Witamy Was już tak naprawdę po raz drugi. Wczoraj nagrywaliśmy dla Was odcinek, który nawet pojawił się na kanale, jednak co się okazało w momencie udostępnienia tutaj dla kolegi ekranu na Discordzie, żeby też mógł zobaczyć, co się na odcinku dzieje. Okazało się, że film się nagrał w... Czekaj, jak to powiedzieć? W jednej klatce na 5 sekund. Tak. Nie, nie w pięciu klatkach na sekundę, tylko w jednej klatce na 5 sekund.
No nieciekawie.
No i cóż, no, trzeba było to zdjąć, bo się nawet nie dało oglądać. A szkoda, bo fajny opening był 40 mieszków, jakie tam były, nie trapezoidalne, tylko imperialne. 40 mieszków imperialnych. No i szlag to wszystko trafił, także szkoda. No ale żeby nie było takiej pustki na kanale, to dzisiaj właśnie też kolegę zaprosiłem i stwierdziliśmy, że nagramy byle co, aby tylko było. No dlatego nagramy wam ubogi opening i pokombinujemy u mnie coś z runami, bo po pierwsze nie mam wykupionych wszystkich miejsc na runy, a po drugie, no to będzie trzeba te runy wszystkie zaraz wyciągnąć, dokupić miejsca i powkładać tak jak należy.
No, tym razem bez streama dla mnie.
No nie, wybacz, ale już ci niczego nie będę streamował w trakcie nagrywania. Ani teraz, ani nigdy później.
No, no smutno, to no kurde, smutno.
No niestety, no niestety. A taki fajny odcinek był. Kurde, no, widzicie. Ale bywa i tak.
No bogaty, no dobre rzeczy aż tak nie potrafiły, ale był bogaty.
No na pewno, to na pewno. Prędko się taki nie powtórzy, no ale cóż. Dobra, no to przejdę do sedna. Wyciągnę najpierw wszystkie runy, jakie mam. Bo one są tak powkładane randomowo, co po niektóre ja lubię mieć poukładane, że wiesz, że jak mogę mieć w jednej runicznej ozdobie 10 run, no to lubię mieć wszystkie koło siebie, wiesz, o co chodzi? Że wiesz, po 5 danego rodzaju, czy tam no po ile potrzeba, a nie tak.
No tak, no tak. Niestety u mnie się tak nie dało.
Czemu?
Otóż większość sobie tak zrobiłem. Damage obok kryta i tym podobne, ale na przykład z frost runami to musiałem jakoś pokombinować, żeby je zmieścić. Mam wszystkie, które potrzebuję i nie mam miejsc na runy.
Mhm. Dobra, powiem Ci, że tak. Wyciągnąłem już wszystkie te runki i teraz trzeba... No powiększam. Dobra, tutaj 2000... O kurde, ostatnie powiększenie kosztuje aż 3000 mrocznych.
No.
Dobra, 2000 i 3000. A w ogóle pokażę Wam zaraz ciekawą rzecz, którą dostałem. Ten opening może nie być taki zły. Którą dostanę za... Ojejku, jejku, jejku, ale drogo.
Kurde, strasznie dużo tych papużek leci na Blood Chesta.
Dobra. No i dobra, słuchaj, mam wszystkie odblokowane sloty. Zostało mi 7,5 tysiąca mrocznych. Czyli poszło 30.
Dobra, zaraz cię dogonię z tymi mrocznymi. Jak trafię jakiegoś kolejnego albo dwa jackpoty za 1000 co najmniej.
O. Ale słuchajcie, zaraz wam pokażę, co dostałem z dziennych za mroczny. Bo tam jest taki jeden ciekawy przedmiot.
O.
I tak, wiesz co? Muszę sobie dokupić jedną runę. Już wiem, że będę miał do dokupienia jedną runę na kryta. I to muszę dokupić i nie ma bata. Mam 165 tysięcy materii, ale za materię ona chyba była strasznie droga.
A, aż taka strasznie droga nie była, ale lepiej ci kupić sobie drogi zagłady, szczerze mi się wydaje.
Znaczy... No, runa spustoszenia kosztuje
Ja bym kupił runki, ja bym za koniczynki kupił.
360 tysięcy materii. Też tak myślę i dlatego polecę teraz do... A nie, tutaj można też za koniczynki. No, za koniczynki ją kupię i tyle.
Ja za koniczynki kupiłem runkę pod HP, bo akurat mi się nie trafiła przez długi czas.
No chyba, że tych koniczyn też szkoda. No chyba, że za drakeny.
I to tak kupiłem. Też tak można, drakeny szybko się farmi, trochę koniczynki też szybko, ale trochę jednak dłużej.
Pojadę, zobaczę, ile to kosztuje, bo mam drakenów 4800. Mapka się ładuje. W międzyczasie zerknę, czy na pewno się wszystko nagrywa. No, nagrywa się.
Tysięcy.
Ile? 150 tysięcy? Z czym?
150 tysięcy złota.
A, 150 tysięcy złota. No to jeszcze ci trochę brakuje. No ale fakt, gonisz rzeczywiście. Dobra, jestem u Gnoba, zobaczę. Aha, a ta runa kosztuje 4500, ja mam 4800. Dobra, no to kupuję, nie? Myślę, że...
No czemu nie? Nie ma nic do stracenia. To szybko się wyfarmi w miarę.
Dobra. Pewnie. Zwłaszcza, że nie mam jeszcze skończonego eventu, tak naprawdę jestem w połowie.
Tego peta miałem, więc będę na pewno miał dużo wzrostników na ulepszenie sobie tego peta z eventu. Jednak mi się przyda na razie, póki nie mam jakoś mocnej postaci.
Dobra, ja już jestem z powrotem u jubilera i tak, no najważniejsze, no to wkładam runy na attack speed, a obok nich niech będą runy na damage. Mam 5 run fioletowych na attack speed, 4 niebieskie na damage i jedną fioletową na damage. Dalej, kolejne najważniejsze runki. Znaczy, no, na pewno runy witalności. 5 run witalności. Fioletowe mam.
Oj. I co jeszcze? No, jak na razie mam 3 runy, zjednoczone runy zimowego przesilenia, ale będę miał 4. Dlatego w sumie to nawet możemy tutaj jeden slot zostawić. Albo zróbmy o tak. Wsadźmy tutaj chwilowo. No dobra, niech będzie tak, zaraz zobaczymy, co tu dołożymy. Dalej, wkładam na pewno 5 razy runę do wartości zbroi. I no i dobra, no i co dalej? Jakie runy mogę tutaj jeszcze dołożyć? Zaraz włożymy sobie jeszcze runki poszukiwacza mądrości, ale dobra, no to wkładam również runy do czego? Do kryta. Mam 5 run do kryta. Ta jedna jest szara, także ja to potem będę ulepszał wszystko. Dalej, wkładam na pewno 5 run przyspieszenia i raz runę uczonego, raz runę gorączki mrocznych monet i raz runę zmieniacza sfer. Także tutaj niech to tak będzie. No i dołóżmy coś. Albo wiem, tutaj jeszcze na dół włóżmy runy poszukiwacza mądrości, no nie? Bo to też dość istotne.
No tak, one są przydatne.
Pewnie. Będę je też musiał ulepszyć, bo mam dwie niebieskie i trzy zielone. O. Aha, dobra. Boże, myślałem, że mogę wsadzić większą ilość tych run, ale jednak nie. No i dobra. Najważniejsze runy mam już powkładane. Tak naprawdę wszystko, co miałem włożone, to już mam z powrotem włożone, tylko poukładane. I co do tego dołożyć? Nie wiem, na przykład runy skuteczności, które dają mi zbroję. Nie zbroję, tylko złość. Czyli u ciebie mana.
No, u mnie by się nie przydała na pewno mana.
A na przykład albo runę regeneracji, co regeneruje życie.
Runy regeneracji są bez sensu. One naprawdę regenerują strasznie małe ilości.
Też tak myślę. A na przykład runy wytrzymałości, bo mam bardzo mało wytrzymałości ogólnie.
Wytrzymałości one dawały do odporności wszystkich, tak?
Tak, do odporności.
No to do wszystkich odporności to możesz powkładać, ale innych pododporności raczej nie.
Bo mam tak, czekaj, mam tylko jedną runę wytrzymałości do wszystkich odporności? Kurde, no tak. Mam tylko jedną runę wytrzymałości do wszystkich odporności, a tak to mam po jednej do, wiesz, do każdego tego.
Mam jedną na piorun, jedną na lód, jedną na ogień, jedną na mroczną moc i jedną
To te możesz sobie wszystkie przetopić, dokładnie.
na truciznę. Co mogę?
Te wszystkie są możesz przetopić, dokładnie.
Te wszystkie do przetopienia.
Tak.
Ty, no bo w tym momencie no to wychodzi na to, że ja nie mam co włożyć nawet. No nic, włożę w takim razie te runy skuteczności. Zawsze to trochę więcej będę miał tego złości. No to jest akurat w miarę przydatne na woju. No i mam jeszcze raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć miejsc. Bo jedno miejsce sobie, jednego slota sobie zostawiam na jeszcze jedną runę zimowego przesilenia, zjednoczoną runę. Ale tak, dobra. Dołóżmy może do tego, generalnie tutaj widzowie, kto tam to oglądał, może też dać znać, podzielić się, co ewentualnie można by było zmienić, podmienić, wymienić i tak dalej. No ja nie wiem, no do materii to nie będę wkładał chyba, bez przesady.
Do materii trzymaj, ale w osobnej zakładce. Znaczy na osobnym trinkecie.
Okej.
Gdzie się skrzynki pojawiają na Brigavik? No to jest dla mnie pytanie.
Że jakie skrzynki? A, tam na samym początku.
Blue Chesty.
Tam na samym początku. Przy tym, niedaleko tego miasta, tego co jest na przerespie.
Okej. Nie widzę, ale zaraz może zobaczę.
Tylko nie tam w centrum tego miasta, tylko tam...
Widzę.
O no, no to dobrze. Dobra, no nic, wychodzi na to, że póki co to muszę włożyć byle jakie te runy. No to chyba, że mam jeszcze jakieś runy skuteczności. Czy mam runy skuteczności? Tak, no to dołożę jeszcze te dwie runy skuteczności. Jak już miałyby być puste sloty, no to lepiej, żeby były jakiekolwiek te runy. I mam jeszcze 3 sloty. No to tak, włożę sobie raz tą do wszystkich odporności. I tutaj jeszcze jedna gdzieś była. Jeszcze jedna gdzieś była. I tutaj runę wytrzymałości do wszystkich odporności. No to niech będą dwie te runki. I tutaj mogę osadzić jeszcze jedną. To niech to będzie... O, a to co to jest? Runa gorączki złota. Nie wsadziłem takiej? Serio?
Gorączki złota, to ona ci daje więcej złota?
No tak, mam runę uczonego, runę gorączki mrocznych monet i runę zmieniacza sfer. No to rzeczywiście.
Ja akurat na nie nie mam dużo miejsca i mam je na osobnych zakładkach.
O. O, a tu mam nawet zieloną do złota. Dobra, to niech będzie też i do złota. A tutaj niech będzie ta jedna runa wytrzymałości.
A tutaj wsadźmy sobie tak, to mam, to mam, to mam, to mam. A dobra, no i czekaj, tak. No tak, jeszcze jednego tylko mam slota wolnego. No to włóżmy sobie tutaj tę runkę gdzieś była, jeszcze tą jedną wytrzymałości runę i tyle. Dobra, okej, okej. No i dobra, na ten moment wszystko z runami jest ok. Tak jak mówię, jeżeli macie jakieś spostrzeżenia, to możecie dawać znać co do run. Teraz przejdźmy do tego naszego mini openingu. Otwórzmy sobie tutaj dwa razy mieszek królewskich kamieni. I co to jest? Królewski radolit i dwa razy królewski radolit, czyli do biegu. Otwórzmy cztery razy mieszek trapezoidalnych kamieni szlachetnych. I to jest tak, diament, diament, HP, ale już niepotrzebne i jeszcze raz diament. Także,
Dostałem laga w DSO, więc sobie rejoinę. No cóż, nie będzie mi na innych good chestach.
a to akurat lagi to nic nowego, nic dziwnego. I jeszcze raz słabsza torba runiczna, runa do HP. Może się w przyszłości przydać do skraftowania tej zjednoczonej runy zimowego przesilenia. Dobrze, także kolejną część mamy za sobą.
Oj, tak, tak.
Możemy przejść do codziennych nagród, w których codziennych nagród zamroczne. Tutaj mam uzbrojonego błękitnego barana, ale tu mam coś takiego jak taką mapkę. Legendarna mapa. Stara mapa. Okej, dobra. Coś widziałem gdzieś na YouTubie, co może z tego polecieć. O, i fajny baran, ładnie to wygląda nawet. Okej. A więc tak, otwórzmy sobie naszą mapę. Z tego możemy dostać inne mapy, tak? Coś takiego. I dostałem Amphora, World Treasure Map. 50 Loot Points and Pirate Gold. Aha. Ciekawe, ciekawe. I dostałem jedną piracką monetę. I po co mi ta jedna piracka moneta, jak ich jest potrzeba chyba coś więcej?
Nie mam zielonego pojęcia.
No ja też nie. Nie wiem.
Może to jest...
Nie no, BurŻ. Ja cię zaraz dogonię. 204 tysiące golda.
O, no to ci szybko idzie.
No ta, tam 20, 30 bądź 40 tysięcy co każdego rana.
O Boże. Wiem, do czego ta piracka moneta. O, serio? To jest do tych questów, które wzięliśmy kiedyś z King Shield.
Że te pirackie monety?
Tak, co było ich tak dużo i tam jest na przykład collect 25 pirackich monet, zbierz 25 pirackich monet i pokaż to Drake'owi, czy jakoś tak.
Ładnie.
I na przykład jest ich 25, czyli co? Po jednej można tak dostawać, nie można nic więcej. Kiepsko. No ale cóż, czy ja mogę jeszcze coś wam tutaj pokazać? Chyba nie. Niestety nic już do otwarcia nie mam takiego ciekawego. Czekam na zakończenie eventu. Dzisiaj będę później cisnął dalej event, bo u mnie generalnie tak to wygląda. No jeszcze trochę będzie rzeczy do pootwierania. No i w ogóle to te młotki. Młotki, młotki, młotki. Gdzie te młotki są? Tutaj. Golden Hammer, złote młotki. Możecie również dać znać, czy komuś z Was działa ten statek, który jest w Grimford, bo prawdopodobnie tam można tych młotków użyć i dostać jakieś nagrody. Niestety mnie ten statek nie działa, bo gdy tam wchodzę, to tam żadnego goblina nie ma. Tak samo tutaj Kawiriemu też to nie działa. Proszę.
No niestety. Chociaż chciałbym to zrobić.
Ale no to w takim razie myślę, że prędzej czy później to zadziała, a wtedy nagramy wam oboje opening.
No, ja już mam zebrane 15 młotków.
No ja mam 11, ale na mnie jeszcze event czeka. A ty już skończyłeś event, tak?
Tak, calutki.
O, no widzisz. Dobra. No to cóż, no na razie to by było chyba na tyle. Kurczę, 18 minut tego odcinka wyszło, to dłuższy niż ten opening wczoraj zasrany.
A tam. Większe zasięgi.
No, ciekawe kto dotrwa do tego momentu z oglądaniem. No nic, w każdym razie
O, miejmy nadzieję, że jak najwięcej ludzi. Zobaczymy, kto tutaj jest największym fanem BurŻa.
możecie dać znać w komentarzu, ale nie, ty się nie liczysz w razie czego.
Ja się nie liczę?
Nie.
No ale ja dotrwałem do tego momentu.
Ja wiem, że ty jesteś fanem, wiem, że ty jesteś fanem, wiem, że dotarłeś do tego momentu i będziesz prawdopodobnie do końca tego odcinka.
No a ja tak jeszcze w prawdziwym życiu, no widzisz.
No. Swoją drogą z Kawirem już kiedyś nagrywałem opening z DTU i pojawi się on na końcu tego odcinka, czyli w sumie teraz.
No, miałbyś się już wtedy pokazać.
No.
Się pokazał, tylko nie zadziałało.
Dobra. Dziękujemy za obejrzenie tego odcineczka. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia raczej w kolejnym. Trzymajcie się.
Cześć, do usłyszenia.
Siemano.